Mocy przybywa. Coś słychać, ale słabo. Dobra, słuchajcie, no jak wiecie, jesteście w tej chwili tuż koło mojego uniwersytetu.
Następny przystanek Akademicka.
Widzieliście tą mozaikę na pięćset pięćdziesiąt, na pięćsetlecie Torunia? Yy, Torunia. Na pięćsetlecie urodzin Mikołaja Kopernika. Została wykonana piękna mozaika. Magda, słychać mnie w ogóle? Słychać. No i słuchajcie, człowiek, który ją wykonał, nazywał się Knap. Na co dzień mieszkał bardzo daleko stąd, chociaż pochodził z Polski i podarował ją uniwersytetowi. Będę się starał troszeczkę o sobie opowiedzieć. Czy wiecie, kiedy się urodził Kopernik? Na pewno wszyscy wiecie. dziewiętnastego lutego tysiąc czterysta siedemdziesiątego trzeciego roku, aczkolwiek data jest nieco umowna.
Następny przystanek
Dlaczego? Ponieważ nie prowadzono wówczas żadnych księg zapisów i to, co wiemy, to pochodzi tylko z horoskopu Kopernika. Czy Kopernik był Niemcem, czy Polakiem? Jak sądzicie? A znacie taki kawał? Polak, Rusek i Niemiec? Trzeba było się dogadać i wszyscy mówili po łacinie. Jak wtedy wchodził Polak, Rusek i Niemiec do knajpy, to, to gadali po łacinie.
Przystanek Odnowa.
Więc odnośnie tego, czy Kopernik był Niemcem, ciężko powiedzieć. Na pewno jego matka pochodziła z rodziny niemieckojęzycznej, sam Kopernik był niemieckojęzyczny niewątpliwie. A czy znał język polski, są spore wątpliwości.
Następny przystanek
W ogóle skąd pochodził ojciec Kopernika? Zacznijmy od, od ojca Kopernika. Jedni mówią, że pochodził ze wsi Koperniki i dlatego nazwisko Kopernik. Inni mówią, że z Nysy, a zajmował się handlem miedzią, czyli był kuprownikiem i dlatego nazwisko Kopernik. No jak zwał, tak zwał. W każdym razie był handlarzem. Przeniósł się do Torunia w połowie piętnastego wieku, prawdopodobnie troszeczkę później, podczas wojny trzynastoletniej. Podczas tej wojny trzynastoletniej również ożenił się z panią Wassenrode, której wuj był słynnym biskupem, tak?
Nie wuj, a brat, przepraszam, był słynnym biskupem.
Mam pytanie do Kopernika, czy lubi piernika?
No Kopernik to stary piernik podobno, nie? Jest takie najważniejsze powiedzenie z Torunia. Ale słuchajcie, no pierniki się rozwinęły tak naprawdę dopiero w osiemnastym wieku w Toruniu. W piętnastym wieku to było raczkowanie tych pierników. A Kopernik y, poszedł drogą typową dla toruńskich naukowców, czyli tu się urodził, zdobył podstawowe wykształcenie, wyjechał i prawdopodobnie nigdy nie wrócił. Także ciężko powiedzieć, jak to było z tym Kopernikiem i jego miłością do pierników. No za jego czasów te pierniki nie były w każdym razie aż tak popularne. W czasach Kopernika Toruń kojarzył się przede wszystkim, słuchajcie, z ziemniakami. Nie wiem, czy wiecie, jest taka wieś, taka wieś kiedyś była pod Toruniem, Mokre, to jest dzisiaj, dzisiejsza dzielnica Torunia. I tam w Mokre produkowano ziemniaki. I te ziemniaki, słuchajcie, one by, były słynne w całej Polsce i właśnie Toruń się kojarzył bardziej z ziemniakami. A na czym się dorobili toruńscy kupcy? Na ruskim wosku. Słuchajcie, tylko żeby, żeby było jasne, to nie chodzi tutaj o określenie pejoratywne, czyli nie wiem, w stylu ruskie dziewczyny są łatwe, tylko wtedy wszystko, co było z Rusi, było nazywane ruskie, tak? Bo była Ruś Kijowska, Ruś, Biała Ruś, Czarna Ruś. Chłopaki jak wieźli tego Kopernika, to dojechali koleją, najpierw do Solca Kujawskiego dojechałem. A on wtedy, nie do Solca, przepraszam, do miasta, którego nazwy w Toruniu się nie wymienia, czyli do Bydgoszczy, tak, z tego paskudnej. No i słuchajcie, tam zostałem, moje, moje popiersie zostało przełożone, mój pomnik został przełożony na wóz z końmi i ciągnęli go, słuchajcie, do Solca Kujawskiego go ciągnęli. Dlaczego tylko do Solca? Bo jak się ludzie dowiedzieli, co chłopaki wiozą, to zaczęli częstować. I ludzi, i konie. Konie wiadomo, chodzą na wodę i siano, a ludzie na wodę ognistą, nie? No i słuchajcie, ci motorniczowie starożytni z tamtych czasów, no tak troszeczkę byli niedysponowani, że już od Solca nie dali rady jechać dalej. Konie mogły, ale oni już nie dawali rady. A słuchajcie, tutaj, oczywiście, proszę, proszę. A tutaj, słuchajcie, przygotowani, najważniejsi oficjele miasta, wszędzie pozakładane, wiecie, e, pochodnie, bo to była jesień, Miał przy, mieli przyjechać wieczorem, pochodnie miały zostać rozpalone na moje przywitanie. Przyjechał przedstawiciel króla pruskiego, który dołożył się do mojego pomnika. I co? I mówiąc brzydko, cztery litery, nie? Nie było Kopernika, nie? Chłopaki no niestety nie byli dysponowani. Wstali następnego dnia z rana, przyjechali, sami te pochodnie rozpalili, Kopernika postawili i mieli szczęście, że ten osiołek, co tam stoi niedaleko, wówczas już nie stał, nie? Bo teraz to jest replika z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a osiołek został oryginalny zdjęty w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym.
A pomnik został postawiony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym. Także mieli szczęście, dokładnie tysiąc osiemset pięćdziesiąty trzeci, pięćdziesiąt cztery lata ich dzieliły. Pamiętacie, dla kogo został, był postawiony osiołek?
Odsunąć się wózek.
Dla strażników miejskich, którzy niezbyt dobrze sprawowali się na swojej straży. Jeżeli chodzi o ratusz, tam zniszczyli ratusz, ale przy okazji zabrali również dzwon z kościoła świętego Jakuba. I ten dzwon był największym dzwonem w Szwecji. Ale pokarało ich, dzwon się rozpękł na pół i bardzo brzydko dzwonił. Dzwon nazwali Torunianin, ale teraz jak oni go tam próbowali, w tamtych czasach jak go próbowali złożyć z powrotem, no udało im się złożyć, ale no paskudnie dzwoni, także nie warto kraść dzwonów, zwłaszcza z Torunia. No, teraz ulica Warszawska. Nie wiem, czy wiecie, Warszawa jest kolonią w ogóle Torunia. Powstała na prawie chełmińskim, które tak naprawdę powinno się nazywać toruńskim, no bądźmy szczerzy, nie? Co to tam Chełmno przy nas, prawda? Także słuchajcie, no... I no i wspaniałą Wisłę, prawda, będzie widać za chwilę. Nie wiem, czy wiecie, w dwudziestoleciu międzywojennym spod Kotwicy kursowały taksówki wodne do Gdańska. I jeśli chodzi o jedną stronę, to one z prądem płynęły parę godzin. Wzajemnie przyjemności życzę. Smacznych pierników koniecznie proszę sobie kupić, jak pani tutaj przyjechała. Kiedyś tutaj to był stok forteczny. Mamy fort Świętego Jakuba, nazywany też Belwederem. A tutaj jest, słuchajcie, Góra Piwońskiego. Ja byłem kiedyś przekonany jako licealista, że chodzi o Piwońskiego, czyli że górę, na której się piwo pije. A tutaj chodziło o to, że w tym czasie w czwartym liceum uczył pan, który miał na nazwisko Piwoński W F u i to ich często po tej górze ganiał. I dlatego ta góra się nazywała Piwońskiego. A do niej, o tym fakcie dowiedziałem się już jako człowiek dorosły całkiem.
Przepraszam, tu jest chyba piąte liceum nawet.
Czwarte, czwarte, piąte. Przyjeżdża do Torunia Napoleon i pierwsze co robi, to się pyta, a gdzie macie pomnik Kopernika? Burmistrz mówi, no, no nie mamy, no, no. No to się, druga o co się pyta, no to pyta się, a gdzie mieszkał Kopernik? No to burmistrz go zaprowadza z dumą na ulicę ówczesnej Świętej Anny. No i mówi, tu żył i mieszkał Mikołaj Kopernik. Napoleon idzie, idzie. A w którym domu? Burmistrz nie miał zielonego pojęcia. Wobec tego, co zrobił, ponieważ nie chciał po raz drugi wyjść na głupka, powiedział, a w tym! Wskazał pierwszy dom, przy którym był. To jest taka żółta, słuchajcie, kamienica. Od tego czasu, że ja naprawdę nie wiem. Wiele mnie z Toruniem łączyło, do końca życia się wypowiadałem jako Toruńczyk. W Grudziądzu na pewno byłem, bo wygłaszałem tam traktat monetarny. Być, być, być może wówczas odwiedziłem Toruń przy okazji, ale no gdzie ja nie byłem, nie? Więc Ten Toruń trochę mi się już tam zaciera w głowie, ale, ale pamiętam, no nie? A w ogóle to słuchajcie, jesteśmy na Rubinkowie. Nie wiem, czy wiecie, były tutaj kiedyś takie sklepy jak Jowisz, Saturn, Helios.
Przystanek Jamonta.
Były, skąd to się wzięło? Otóż słuchajcie, włodarze miasta chcieli nawiązać w ten sposób do właśnie do mojej osoby.
Ale już nie ma.
Że tutaj mieszkacie na kosmicznym osiedlu, słuchajcie. I takie nadawali nazwy sklepom. W ogóle całe Rubinkowo miało postać kształt pierwiastków miało przypominać. A tutaj akurat jesteśmy koło jednego drzewa, które było kiedyś, starsi pamiętają. To jest drzewo, które tam, resztki drzewa, które stoi naprzeciwko McDonalda, było kiedyś jedynym drzewem na Rubinkowie.
Następny przystanek Śląsk Jana.
Jak ktoś chciał się... Jak ktoś się chciał umówić pod drzewem, to się umawiał właśnie, po, to trzeba wystarczyło powiedzieć, że, znaczy jak ktoś się chciał umówić na Rubinkowie, to wystarczyło powiedzieć, że spotkamy się pod drzewem i to było jedyne drzewo. I nie było problemu z umówieniem się. Także słuchajcie, nawet te blokowisko, które jest nazywane też tam toruńską sypialnią, czy tam Ursynowem jakimś, czy tam Fordonem Torunia, też może się kojarzyć z Kopernikiem, nie? Także nie jest tak źle. Że to były dzieci projektantów. Nie wiem do końca, czy jest to prawda. Kiedyś też chodziła plotka, że to są dzieci Rubinkowicza, tak się nazywały. No on miał dużo dzieci, ale czy tak miała na imię, to nie, nie, nie udało mi się ustalić te, tej poprawności. No w każdym razie sądzę, że dzieci projektantów osiedla jest, ta wersja jest bardziej pra, prawdopodobna.
Przystanek Kosynierów Kościuszkowski.
A mamy też rondo olimpijczyków. Tutaj między innymi z olimpijczyków również mieszka Sławomir Kruszkowski, słynny wioślarz, radny miasta, wicemistrz świata, wicemistrz Europy. zero przecinek zero siedem sekundy zabrakło mu do brązowego medalu olimpijskiego. Wyobrażacie sobie, jaki to jest pech? Płynąć na dwa tysiące metrów i przegrać o czterdzieści centymetrów. To jest po prostu coś niesamowitego. No i tutaj cały czas trwa jakaś budowa również. Roz... Toruń się rozbudowuje, co cieszy, cieszy moje, moje kopernikańskie serce. Górami siedmioma rzekami. I słuchajcie, jak wykonał swoje dzieło na pięćsetlecie moich urodzin, czyli dawno temu, postanowił je przekazać Toruniowi za darmo. Ówczesna wartość tego dzieła była szacowana na dwanaście tysięcy dolarów. Po inflacji to jest warte osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Miasto, zobacz, tutaj już będzie widać. To, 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 to tutaj słynną mozaikę.
Następny przystanek Aula.
Patrzcie! Widać mozaika, jest mozaika, tutaj. Jest. Słuchajcie, teraz mam swojego psychofana, cały czas mnie tutaj nagrywa. Czuję się tym troszeczkę, wiecie... Jak się rodziłem, to nikt, nikt, nikt nie nawet zdjęć nie robił, a teraz mnie nawet nagrywają cały czas na stałe. Więc, ojej, a ten łazi za mną, nie? Jak psychofan, normalnie, nie? Się nie uwolnię od niego, nie? Dobra, idę gdzie indziej teraz. Ojej, ten mnie tutaj cały czas nagrywa.